Mimo że utarło się w naszym gatunku, że to mężczyzna powinien zrobić pierwszy krok, to nie znaczy, że kobiety nie mogą zainicjować związku. W sprytny, odpowiedni sposób można pchnąć mężczyznę do działania. Chcesz wiedzieć jak? Obejrzyj pełną wersję. Budowanie zainteresowania drugą osobą to proces trzech kroków, które wymaga odrobiny czasu i wysiłku. Pomijając walory wizualne, które w ogólnym rozrachunku nie są najważniejsze, ale są również ważne, to trzeba wejść w krąg grupy, w której obraca się dany chłopak. I to jest krok pierwszy. Taką grupą może być grono znajomych z pracy, paczka przyjaciół spotykająca się po szkole albo grupa, którą łączy wspólne zainteresowanie, np. siłownia. Ale to dopiero początek, ponieważ drugim krokiem, jak już wspomniałem o zainteresowaniach, jest zaangażowanie się w to, co fascynuje twojego potencjalnego partnera. Nie oznacza to, że skoro on gra w piłkę, to i ty musisz z dnia na dzień tego się nauczyć, ale możesz na przykład poznać podstawy, na czym to polega i przychodzić na każdy jego trening. Bardzo ważna jest szczerość intencji. Nie należy udawać ekspertki danej dziedziny, jeśli się nią nie jest, ponieważ jak dojdzie do pomyłki, to upadek będzie bolesny i może odrzucić chłopaka, bo to zostanie odebrane jako lekceważenie czegoś, na czym mu zależy. Oczywiście samo kręcenie się w jego obrębie to nie wszystko. Na pewno nie czekaj, aż przypadkiem cię zauważy, tylko musisz działać. Dlatego przejdźmy do trzeciego kroku. Przede wszystkim rozmawiaj, a już masz o czym, ponieważ dzielicie wspólne zainteresowania. Druga osoba, niezależnie od płci, bardzo chętnie opowiada o rzeczach, które kocha i docenia, jeśli ktoś chętnie ich słucha. Na koniec kilka krótkich podpowiedzi. Dużo szczerze się uśmiechaj. Patrz w oczy. Bądź pewna siebie. Sporadycznie dotykaj w przyjacielski sposób. Zapraszaj na wspólne wyjścia. I zawsze bądź sobą, ponieważ jeśli uda ci się wejść w związek, to on musi zaakceptować i pokochać twoje prawdziwe oblicze.
Here we go.